Czy wiecie, co łączy te miejsca? Każde z nich otrzymało dotacje, czyli pieniądze z Unii Europejskiej. A czy wiecie, bez czego nie byłoby to możliwe? Bez członkostwa Polski w Unii Europejskiej oczywiście. W tym roku świętujemy 20-lecie dołączenia do wspólnoty. Przez te 20 lat Wielkopolska zmieniła się nie do poznania. A ja właśnie chciałabym zaprosić Państwa do Poznania i Czempinia. Ciekawa jestem, czy mieszkańcy i mieszkanki tych miast pamiętają o tej rocznicy. Czy pamiętają Panie może, co robiłyście 1 maja 2004 roku?
Ja pamiętam, że głosowałam w referendum na temat wejścia Polski do Unii Europejskiej.
Byliśmy młode, piękne i się bawiłyśmy.
Ja miałam 20 lat, no i właśnie urodziłam syna.
Świetnie. A czy wiecie, dlaczego data 1 maja 2004 roku jest ważna dla Polski?
No właśnie, wstąpiliśmy do Unii Europejskiej.
Dokładnie tak, zgadza się. Czy wiecie, od ilu lat Polska jest w Unii Europejskiej? Mniej więcej.
No tak, w tym roku jest 20.
Wow, super, super, że pamiętacie o tym.
Tak, chyba w maju właśnie, <laughs> zaraz.
A wiecie, kto jeszcze oprócz Polski jest w Unii Europejskiej? Może słyszeliście? Jakie państwa?
Estonia, Litwa i Łotwa.
Super, dzięki bardzo.
Ja może się pochwalę na pewno Cypr, bo ostatnio byłam tam na półmaratonie, startowałam.
Malta, Słowenia.
Estonia, Czechy.
Jakie korzyści przyniosło waszym zdaniem członkostwo Polski w Unii Europejskiej przez te ostatnie 20 lat?
No, na pewno możliwość podróży do innych krajów bez problemu. To sobie cenię zdecydowanie.
Na pewno też możliwość edukacji, tak mi się wydaje, że dla nas młodych ludzi wiele osób teraz mogło studiować za granicą, naszych rówieśników, czy na Erasmusa pojechać dużo łatwiej na pewno, żeby się rozwijać po prostu w takich aspektach.
Dostrzegam niewątpliwy udział funduszy europejskich w rewitalizacji chociażby obiektów zabytkowych i gdzieś te fundusze są widoczne i uważam, że to za niezwykle cenne.
20 lat, dwie dekady. Przez ten czas wiele się zmieniło. Unijne pieniądze wpłynęły na rozwój wielu szkół, muzeów, przedsiębiorstw, na podniesienie konkurencyjności regionu, na wygląd wielkopolskich miast, miasteczek i wsi. 20 lat w Unii Europejskiej dało nam ekologiczny transport, wiele możliwości szkoleń i warsztatów, nowe drogi i ścieżki rowerowe. Liczba ukończonych projektów w Wielkopolsce przez ostatnie 20 lat wyniosła prawie 12 tysięcy. To mniej więcej tak, jakby wszystkie osoby mieszkające w gminie Czempiń zrealizowały jeden projekt. A czy w ciągu ostatnich tych 20 lat zauważyłyście może zmiany w mieście, na przykład takie jak rozbudowę dróg, Nowe pojazdy komunikacji miejskiej, czy na przykład budowa obiektów sportowych?
Transport po mieście jest o wiele, wiele łatwiejszy i faktycznie można dotrzeć z jednego końca Poznania na drugi niecałe pół godziny.
Dużo się zmieniło na lepsze, bo mamy i ścieżki rowerowe porobione. No tutaj tych placów oprócz tego głównego Herkulesa jest jeszcze kilka w centrum miasta, nie?
Powiem tak, wiem, że Polska jest na plusie, jeśli chodzi o te dotacje, w związku z powyższym. Na pewno te remonty, które były choćby w przypadku różnego rodzaju muzeum, zamku i tak dalej, z pieniędzy unijnych, no to jest coś, co jakby jest na plus.
Czy wiecie może o tym, że Tlenownia, czyli miejsce, w którym się znajdujemy, została zbudowana dzięki środkom z Unii Europejskiej?
Tak, Oczywiście wiemy.
Wiemy.
Często bywacie tutaj?
Tak, bardzo często.
Spory ma wkład nasze członkostwo w taką też infrastrukturę, w służbę, jakby w budynki jakieś służby zdrowia, czy tam właśnie szkół, boisk i tak dalej. Więc jakby kasa płynie, mówiąc tak kolokwialnie.
Miasto się prężnie rozwija, cały czas są różnego rodzaju ścieżki budowane, także naprawdę tutaj władze działają, żeby otrzymać te dofinansowania, no aby mieszkańcom żyło się jak najlepiej.
Jest co świętować. I Was także zapraszam do świętowania. Już wkrótce, bo 10 i 11 maja odbędą się DOFE, czyli Dni Otwarte Funduszy Europejskich. W tym czasie możecie poznać beneficjentów i zobaczyć efekty dofinansowań, zwiedzić muzea lub zajrzeć do miejsc, do których zwykle nie ma wstępu. DOFE odbędą się w całym województwie. Kalendarz wydarzeń dostępny jest na specjalnej stronie internetowej. Jeszcze wcześniej, 1 maja, odbędzie się 7. edycja biegu Zabiegaj o fundusze. Mam nadzieję, że Wasza kondycja jest już gotowa. Śledźcie na bieżąco nasze media społecznościowe i razem świętujmy 20-lecie Polski w Unii Europejskiej.